Starym zwyczajem zakupoholika poszłam kupić sobie rzeczy, żeby poprawić sobie humor. Nie wyszło. Ale mam coś, co nazywa się Fanta Grape bezkofeinowa, co oznacza, iż nie zawiera kofeiny. Nie wiedziałam, że zwykła Fanta ją zawiera. O smaku grape'a, czyli grape. Grape to jest po polsku winogrono, dzięki mózgu. Z różnymi innymi naturalnymi smakami. To jest ciekawe, że skoro jest winogronowe, to to są te inne naturalne smaki. I w takim razie dlaczego nazywa się tylko winogronowe? Oni mnie kłamią. sto siedemdziesiąt kalorii na puszkę. Nie wiedziałam, że aluminium jest tak niskokaloryczne. Napój gazowany o smaku winogronowym, woda gazowana, wysokofruktozowy syrop kukurydziany, naturalny aromat, kwas wino... winowy? Sorbinian potasu i benzoesan sodu, kwas cytrynowy, barwnik, czerwień alura, błękit akacjański. Ja pierdolę. Kurwa, co to jest czerwień balura i błękit? Jaki kurde akcezjański? Dla mnie to jest po prostu czerwony i błękitny. I bez wydziwiania, no bez przesady. Nie zawiera soku. Aha. Okej. Znaczy w sumie się tego spodziewałam, ale nie spodziewałam się, że powiedzą to tak bardzo wprost. Przechowywać w suchym i chłodnym miejscu. Bla bla, energia w stu mililitrach tyle, to w dwustu to jest osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt cztery. Tak? A ile tu jest? Ile tu jest? trzysta trzydzieści chyba. Tak? O Jezu, nie, to nie chce mi się tego liczyć. Jest za późno. Nie ma tłuszczu. Co? Tłuszcze zero gram, w tym tłuszcze na... Co? Ja jebie, działaj. No nieważne, przeczytam. To jest napisane, że tłuszcze zero gram, w tym nasycone czternaście gram, węglowodany czternaście gram, czyli gramów, przepraszam, czyli, czyli w tłuszczach, których nie ma, jest czternaście gramów tłuszczów nasyconych, czternaście gramów węglowodanów i yy, jedna dziesiąta setna grama sodu, czyli jeden chuj wie gram, chuj wie, chuj wie go ilogram. Najlepiej spożyć przed... Gówno mi to obchodzi, bo wypiję to dziś, niemniej nie rozumiem tego. Znaczy nie chce mi się tego nawet próbować zrozumieć, więc się poddaję. Nie, tak to wygląda i tak się to otwiera. Nie dam rady tego zrobić jedną ręką. Ała. Może dam radę, tylko nie tą. O, fuck yeah.
Kolor ma... No i generalnie taki jakiś kurwa niebieski. Nie wiem, y, akacjowy błękit. A- Akicja, aka... Alcjański błękit. <laughs> Z koloru alcjańskiego błękitu. Zrobię temu zdjęcie, wygoogluję sobie ten kolor, kupię sobie specjalnie łacha w tym kolorze i jak ktoś mnie zapyta, co to za ładny kolor, to ja mu powiem, że to jest błękit alcjański. I wszyscy spojrzą się na mnie. Bo resztę cię popierdoliło. I znowu usłyszę od Karoliny, że mam swój świat i swoje kredki. Spróbujmy, jak smakuje to. Smakuje jak napój gazowany o smaku wody, rozcię- która rozcieńczyła syrop, a potem wszystko zostało sztucznie zagazowane, żeby uzyskać efekt pienienia się na języku. Pierdolek bzdury. W każdym razie, nie no, nie jest złe, ale jakoś ta woda arbuzowo-cytrynowa żywca, ta, która nie była słodka, tylko była po prostu arbuzowa, cytrynowa, była lepsza, bo właśnie nie była tak narzucająco się słodka, tylko tak subtelnie smakowa, a to jakieś takie zrobiło się zbyt wyraziste, ale to i tak lepsze niż zwykła cola, która wypala żołądek, a już dużo jej dzisiaj wypiłam, więc pora przestać. Tudum, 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 tudum. <coughs> No właśnie. Ale pojemność ma dziwną. Powiedziała, że to jest zero trzydzieści trzy normalne. Nie mam żadnej innej, żeby porównać.